Oświata to taki organizm, który zawsze potrzebuje nakładów finansowych. Ja wiem, że można utyskiwać na tym, że brakuje tych środków finansowych, ale sądzę, że polityka Rady Powiatu czy Zarządu Powiatu idzie w tym kierunku, aby nie tylko stabilizować sytuację w oświacie, ale również ją rozwijać. Chciałbym tylko przypomnieć, że w latach 2017-2018 na rozwój oświaty w powiecie powiat chce wydatkować 7,5 miliona złotych, czyli wpompować duże środki finansowe po to, żeby nie tylko ona się rozwijała dynamicznie, ale również stwarzała alternatywę dla gimnazjalistów dzisiaj, a dla absolwentów szkół podstawowych przyszłej reformy po to, żeby wybierali nasze szkoły. Bo robimy wszystko, żeby nie tylko zwiększyć atrakcyjność szkół, ale również podnieść poziom edukacji. Chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, którzy są zaangażowani w rozwój oświaty w powiecie czarnkowsko-trzcianeckim. Chciałbym podziękować dyrektorom jednostek i placówek oświatowych za cierpliwość i wyrozumiałość w sprawach, z jakimi od dawna zderzamy się w naszej polskiej oświacie. Chciałbym podziękować pracodawcom, nauczycielom zawodu, starszym cechu, ale również uczniom za ich wkład pracy, efektem czego są sukcesy edukacyjne, sportowe, kulturalne czy artystyczne.
Każdy ma jakiś talent. Jedni pięknie rysują, inni śpiewają, recytują, niektórzy są wspaniałymi organizatorami, inni mają potrzebę niesienia pomocy osobom potrzebującym. Także tych talentów mają mnóstwo. Dzisiaj będą uczniowie śpiewać, uczennica właściwie będzie śpiewać, a nauczyciele będą grać i śpiewać.
To, co mamy też w ofercie zajęć, zajęcia wokalne, czyli będą piosenki, ale postawiliśmy po raz pierwszy chyba na tego typu imprezach na taniec. Będzie walc wiedeński w wykonaniu naszego instruktora Młodzieżowego Domu Kultury Kamila Wargina i jego tancerki oraz grupa taneczna pani Ani Kapery, wideoklip z Młodzieżowego Domu Kultury.
Życzę przede wszystkim marzeń, które będą urzeczywistniać, pięknych i szalonych inicjatyw, cierpliwości, ale również wytrwałości i wrażliwości, by ich służba przynosiła jak najlepsze pomysły i najlepsze efekty dla rozwoju oświaty w naszym powiecie.